To, co mamy najdroższe. Dzisiaj jeszcze raz przychodzimy, by złożyć na ołtarzu pańskim ofiarę. Każda Eucharystia jest ofiarą, uobecnieniem tej ofiary z krzyża, ofiarą za wszystkie grzechy świata, ofiarą, która ma moc przemieniania świata, odkupienia, zbawienia. I my przychodzimy złożyć na tym ołtarzu to, co mamy najcenniejsze. Składamy ofiarę życia tych 96 osób na czele z prezydentem Rzeczypospolitej Najjaśniejszej, który jako prezydent uosabiał cały naród. Czyli przychodzimy na ołtarzu złożyć losy całej naszej ukochanej ojczyzny i tych, którzy oddali za nią życie w Katyniu, Mielnoje, Ostaszkowie i w tylu, tylu miejscach. Jak poeta powie: Polsko, gdzie są twoje groby, gdzie ich nie ma. Na jednych śnieg Sybiru miecie, na innych piach pustyni płacze, a inne na dnie morza, a inne zna tylko wola Boża. Polsko, gdzie są twoje groby, gdzie ich nie ma. Bo wolność krzyżami się mierzy, wyśpiewał poeta. I oto kolejny krzyż postawiony tam w Smoleńsku, gdzie by się nikt już nie spodziewał. Tam już nie powinno być krzyży na polskich mogiłach. Tam już nie powinno być nowych ofiar. Nie powinno być. Dlaczego tak się stało? Że tam jak gdyby symbolicznie ugodzony został cały polski naród, całe państwo polskie. Ten upadek, czyż nie ma być na podniesienie, jak mówi ewangelista, na upadek i powstanie wielu. Czyż z tej ofiary nie ma się zrodzić zmartwychwstanie? Przecież jesteśmy w okresie Wielkanocy, czytaliśmy przed chwilą Słowo Boże o Chrystusie, którego umęczono, a w końcu zabito. I On w tym tajemnicy Paschy przeszedł ze śmierci do życia. Taka jest moc tych, którzy wierzą w Chrystusa. Taka jest moc narodu, który uwierzył Chrystusowi od początku swego istnienia. Że On ma moc zmartwychwstania, bo naród polski jak lawa.
Wyschnięty, jak skorupa, plugawa, ale wewnątrz tego żaru nic nie wystąpi, nie wystudzi przez tysiąclecia. Parafrazując poetę Mickiewicza. Jest w nas siła, wydaje się, że pokonani jak Chrystus, że przywaleni jeszcze kamieniem niepamięci i nam przecież każą zapomnieć, nie pamiętać. Dlaczego to się stało, możemy pytać. Niektórzy mówią, Bóg tak chciał. Moi drodzy, Bóg tak nie chce. Bóg nie chce bezsensownej śmierci jakiej. Bóg nie chce tragedii, Bóg nie chce zaniedbań, Bóg nie chce bałaganu, Bóg nie chce podłości ludzkiej. Dlaczego tak się stało? Bóg dopuścił. Ale tak się stać nie musiało. Przez tę katastrofę dotknięty został cały naród. I w swoim honorze, i w swojej godności, nie tylko przez katastrofę, tę tragedię, ale także przez to, co się potem działo. A nam kazano zapomnieć. A psalmista, czytamy na kartach Pisma Świętego, powiada: Jeruzalem, jeśli zapomnę o Tobie, niech przyschnie do podniebienia język mój, niech uschnie moja prawica, jeśli o Tobie nie będę pamiętał. Nam nie wolno zapomnieć. Jestem, pamiętam, czuwam. Tak śpiewamy przy naszej królowie, przy jej tronie. I jak my byśmy mogli zapomnieć? W jaki sposób? Już nam kazali zapomnieć prawie że w tydzień po tej tragedii. Po co to wspominanie? Naród, który traci pamięć, powiada marszałek Piłsudski, traci życie. Drzewo odcięte od korzeni usycha. Nie można pozwolić się odciąć od korzeni. To prawda, że dzisiaj już nas nie uczą historii, już zmniejszają do minimum, a może wcale jej nie będzie. Tak czynił zaborca zawsze. Kiedy w czasie wojny szkoły wprawdzie otwarto, zawodowe i podstawowe, ale nie wolno było się w tych szkołach uczyć historii polskiej. Język polski był nauczany w ilości szczątkowej, historii wcale nie uczono. Tak czynił zaborca. A my dzisiaj jesteśmy w wolnym kraju. Komu zależy na tym, żeby nie pamiętać? Dlatego przychodzimy dzisiaj, by powiedzieć: pamiętamy. Pamiętamy Szukamy prawdy. Szukajcie prawdy jasnego płomienia, powie poeta. Szukamy prawdy, bo prawda nas wyzwala. Tak mówił Chrystus. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. I my nie możemy żyć bez prawdy. Nie da się żyć. I dopóki prawda nie będzie ujawniona, dopóki ktoś ją będzie zaciemniał na różne sposoby, nie chciał do niej dochodzić, dotąd w narodzie nie będzie pokoju, spokoju, bo ta prawda jest nam potrzebna. Bez prawdy człowiek żyć nie może. W kłamstwie żyć się nie da. I dlatego tutaj jesteśmy, by zaświadczyć, że prawda dla nas jest ważna, chociażby była bardzo przykra. Bo my jeszcze umiemy i przebaczać. Jesteśmy z tego narodu, na którego spłynęła woda chrztu przed przeszło 1000 lat, który wpatrzony w krzyż Chrystusa umie powiedzieć: przebaczamy. Tak mówili kiedyś biskupi do narodu niemieckiego: przebaczamy. I sami prosimy o przebaczenie, jeśliśmy zawinili. A też i jest wina w narodzie. Trzeba dzisiaj, by przy tej tragedii też popatrzeć na winy nasze. Mówi poeta: wina nienazwana i niewyznana paraliżuje wolność. Naród musi umieć wyznać winy. Naród idzie przez popiół, więc jest, powiada poeta, są jakieś spopielone ideały. Naród idzie przez krew, więc jest wina życia, które przepadło. Naród idzie przez popiół, więc są jakieś wartości spopielone i zniszczone. Tylko naród, który umie się przyznać, ten naród staje się prawdziwie wolny. I dlatego chcemy spojrzeć na siebie jako na naród. Nie tylko patrzymy na tych, co rządzą. Oni staną przed Bogiem też. Oni kiedyś zdadzą rachunek sumienia z tego zaufania, jakim obdarzył ich naród. A nic tak nie jest tragicznego, jak zdradzone zaufanie. Jak zawieść zaufanie narodu.
Wspominamy dzisiaj tych, pamiętamy o nich, którzy złożyli ofiarę swego życia, którzy chcieli, by pamięć o Katyniu nie zaginęła, by cały świat się dowiedział. Którzy nie mówili, po co nam historia, po co nam wspominanie, po co rozgrzebywanie ran, po co drażnienie wielkiego sąsiada. Oni tak nie mówili. Owszem, to się nie podobało może. Ale czyż może matka zapomnieć o swoich dzieciach? Tam dzieci polskie leżą. W tym lesie, gdzie ptaki nie śpiewają. W lesie katyńskim nie słyszy się śpiewu ptaków. Byliśmy tam kilka razy z kapłanami tutaj obecnymi. Czy może matka ojczyzna zapomnieć o swoich dzieciach? Pewnie, że smucimy się, że ta matka ojczyzna dzisiaj swoich dzieci wypędza za prośbą: dla chleba, panie, dla chleba. I góry porzucić trzeba, i ojców porzucić trzeba. Dla chleba. A Polska, kto cię będzie kochał? A ziemią, kto cię będzie orał? Ziemia niekochana zamienia się w ugory. Polsko, kto cię będzie bronił? Kiedy wyjeżdżają ci, którzy mają najwięcej siły i energii, którzy tutaj powinni te siły spożytkować. A jednak nie zginęła, póki my żyjemy. Oto dlaczego taki lęk? Kto się lęka tej pamięci? Nie lękajcie się, mówił Jan Paweł II. Nie lękajcie się. Kto się lęka znaków, pamiątek, pomników, kto się lęka tego? Dlaczego? Dlaczego nie ma miejsca na upamiętnienie prezydenta i całej delegacji, która zginęła, dowódców wojska? Wszystkich formacji dowódcy zginęli. Ginęło państwo. I nie ma miejsca w Warszawie, by upamiętnić ich godnym pomnikiem. Jak to się w głowie może mieścić? Jest miejsce dla żołnierzy radzieckich, czterech śpiących tak zwanych, którzy nie chcieli, jak weszli wyzwalać, to już nie chcieli wyjść przez 50 lat. I mówili, że jesteśmy wolni. Dla nich miejsce jest. Jak to zrozumieć? I mnie to boli, i wielu z nas to boli.
A przecież w krąg pamiątki, mówi słynny Artur Ochman, puścizna zmierzchłych, wielu zmierzchłych dziedzin świata. Zaginiony lud, zaginie lud, co tak pamięć zna, kocha. Czy zaginie lud, który przeszłość kocha i pamięta? Pyta poeta. Nie. Trzeba pamiętać, bo taki lud nie zaginie. A Kościół? Dlatego Kościół jest tym stróżem. Jak powie Sienkiewicz nasz, Kościół jest stróżem przeszłości, opiekunem teraźniejszości i siewcą przyszłości. Dlatego może Kościół jest taki niewygodny, bo ojczyzna i Kościół to jak dwie splecione dłonie, mówił wielki prymas tysiąclecia, prymas Wyszyński. Kościół jest stróżem przeszłości. I właśnie w Kościele czcimy ich pamięć. I dlatego brońmy też i Kościoła, bo wróg, kiedy chciał niszczyć ojczyznę, niszczyć, zaczynał to zniszczenie od Kościoła. Bohaterowie. Możemy ich śmiało nazwać bohaterami. Bohaterowie na polskiej ziemi to ludzie szlachetni, bo być Polakiem to żyć bosko i szlachetnie, Krasiński powiada. U nas nie stawia się pomników, a jeżeli się postawiło, to one spadały Dzierżyńskich, Leninów, bo ci ludzie mieli ręce w krwi, w zbrodni, w przestępstwie i takie pomniki nikogo nie budują, nikomu nie służą. Bogata jesteś, Polsko, w rady i sposoby, lecz nie użyjących wszystkie twoje siły. Patrzymy na tych żyjących i często nie ma pomocy żadnej. Gdy ci wątpią, żyjący, wierzą Twe mogiły. Bogata jesteś w rady i sposoby, lecz nie użyjący wszystkie Twoje siły. Gdy ci wątpią, wierzą Twe mogiły. I my również wierzymy, że nasza siła jest także i w tych mogiłach.
I w tych pomnikach, które przypominają, które budzą nasze sumienia, które nie dają nam, by żyć byle jak. Uczymy się od nich szlachetności. I cóż, rocznicę Piłsudski mawiał, święcić trzeba, ale nie tylko przez wspominanie, ale przez postanowienie nowych, dobrych czynów. Nowych, dobrych czynów. Polska może się odrodzić. To zależy tylko od nas. Bo to byli mocarze ducha. I Jezus powiedział, troszczcie się najpierw o Królestwo Boże, a wszystko wam będzie dodane. Wszystko będzie dodane. Trzeba dzisiaj wrócić do tych naszych podstawowych, fundamentalnych prawd i zasad, na których można budować gmach ojczysty. Na Chrystusie, na dekalogu. A dzisiaj tak się łatwo ten dekalog chce przekreślać i poprawiać. Z tego nic nie wyjdzie. Oto w dzisiejszej Ewangelii doświadczeni, zdawałoby się rybacy, apostołowie łowili ryby. Nic nie ułowili, ale na słowo Chrystusa mówi, zarzućcie sieci. Sieci się napełniły. Napełniły się bardzo. Dlatego troszczcie się najpierw o Królestwo Boże, a wszystko inne wtedy będzie wam dodane. Nie zbuduje się mocnego państwa, mówi jeden z premierów, Wincenty Witos. Nie zbuduje się mocnego państwa, jeśli tym, którzy są do tego powołani, zabraknie sił moralnych. Sił moralnych. Wierności zasadom sumienia, odporności na prądy, które z obcych prądów płyną. A my tak patrzymy na obcych, jakby zbawienie nasze było na wschodzie czy na zachodzie, a zbawienie daje nam Bóg. Niedawno przeżywaliśmy święto miłosierdzia. Siostra Faustyna. Jej powiedział Jezus Chrystus takie słowa, że z Polski wyjdzie iskra, wiemy. Ale jej powiedział jeszcze inne słowa. Jeśli Polska będzie posłuszna mojej woli, wywyższę ją w potędze i świętości. Będzie wielka, święta. Miłość ojczyzny jest zła, powiada święty arcybiskup Lwowa, arcybiskup Bilczewski. Miłość ojczyzny jest zła, jeśli obyczaje są złe. Złodziejowi, kłamcy, próżniakowi i każdemu innemu niegodziwcowi powinna być odjęta nazwa Polaka.
Bo być Polakiem to żyć bosko i szlachetnie. I tylko w ten sposób się może naród dźwignąć. Odrodzenie ojczyzny nie leży w kombinacjach politycznych, powiada nasz wieszcz Adam, ale w moralnym odrodzeniu jednostek. Moralnym odrodzeniu jednostek. I właśnie tak to było. To byli ludzie wielkiego formatu. Oni jechali oddać hołd tym, którzy ojczyznę tak kochali, którzy wiedzieli, co to jest honor oficera polskiego. Kazimierz Wyka we wstępie do utworu Baczyńskiego napisał: cóż, należymy do narodu, którego losem było strzelać do wrogów z brylantów. To takie brylanty, takie kryształy. Młodzież, pokolenie Jana Pawła II, urodzeni w latach 20., przeżyli piękny czas Polski międzywojennej. Jak ich nauczono miłości do ojczyzny, jak ich nauczono patriotyzmu. Brylanty, cóż, należymy do takiego narodu. I tam pojechała ta delegacja, by pokłonić się tym brylantom, tym skarbom. Ale oni nie tylko chcieli umierać. Matka jednego z tych kamieni na szaniec, matka Rudego mówiła w ten sposób, jak oni chcieli żyć, jak oni chcieli pracować dla ojczyzny, jak chcieli na niej cierpieć, poświęcać się, a w końcu i umierać. Tak. Tylko na takich ludziach zbudujemy ojczyznę. Właśnie byśmy wiedzieli, skąd nasz ród. By ojczyzna była silna każdą rodziną, która się tak chce dzisiaj zniszczyć. Rozbić rodzinę, zniszczyć, sposponować. Twierdzą nam będzie każdy próg. Właśnie twierdzą. Tutaj się nauczymy tego. Nad moją kołyską matka się schylała i mówić po polsku tak mnie nauczała. I Ojcze nasz, i skład apostolski. A żebyś ty wiedział, co to naród polski, bo ten naród polski ma ten urok w sobie, kto go raz pokocha, nie zapomni w grobie. Kłaniamy się tym dzisiaj, którzy ten naród pokochali, którzy nie zapomnieli go nawet w grobie, którzy dzisiaj wierzymy, że również za tym narodem tam się wstawiają przed Bogiem. I chcemy im powiedzieć: pamiętamy, jesteśmy z was dumni i prawdy dojdziemy, bo prawda zwycięża, bo Chrystus jest prawdą i powiedział: Jam zwyciężył świat. Amen.